Cześć, siemano, tutaj Suert, no i gramy dalej w The Following. Robimy misję, misję poboczną, napad stulecia, dotrzyj do mostu kolejowego. Tolga i Fatin zniknęli na trochę po naszym ostatnim spotkaniu, ale teraz znowu się pojawili. Oczywiście wpadli w tarapaty po raz kolejny. Musimy dotrzeć do mostu kolejowego, jesteśmy już całkiem, całkiem niedaleko. I tutaj w sumie zaraz obok mamy zadanie już fabularne, zadanie główne o nazwie Anomalie. Musimy zbadać dziwne zjawisko, ale najpierw sobie zrobimy to, jesteśmy bliżej. O proszę, akurat coś tam, coś nam wybuchło, czemu by nie? Dobra, gdzieś ten most
Fatin, Tolga, to Crane.
Crane!
chyba mamy.
Zaraz spróbuję oczyścić okolice.
Dowal im, Crane!
Najpierw,
Właściwy człowiek na właściwym miejscu.
najpierw musimy, musimy oczyścić zarażonych, ale już widzę innych. Widzę tam jakiegoś bandziora, widzę jakiegoś bandytę. No tutaj oczyść okolice mostu.
Co ci tyle zajmuje?
Przecież jesteś zawodowym mordercą.
Nie rozpraszajmy go, jeszcze sobie strzeli w stopę.
A, racja. Skup się, Crane! Ku zwycięstwu!
Co za cwaniaki, no. Człowiek chce im pomóc, a oni się naigrywają tutaj z nas. No super, przez to nie mogę się skupić. <laughs>
Mamy tu coś, co cię zainspiruje.
Dajesz, Tolga!
No mówcie, chłopaki, co tam macie. Dobra, ja mam butelkę z benzyną. Tu sobie przeszukamy. Może wybierzemy sobie właśnie inną broń. Może się uda tutaj chociażby tego kolesia załatwić w ten sposób. Strzałem w dynieczkę, po cichaczu. Jeden nie żyje. Oj.
Cholera, taśma się zerwała.
Przecież miałeś naprawić jamnika!
Mam ważniejsze sprawy na głowie niż serwisowanie zepsutego sprzętu grającego, Tolga.
No, już granat.
No i po ścieżce dźwiękowej.
Już chyba nas widzą, już wiedzą, że jesteśmy. Że się nie ma co bawić w takim razie. Weźmiemy strzelbę. A! No proszę, tam jest cwaniak. Aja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 j, czas tutaj przeskoczyć, się uleczyć. Już widzę, że nie będzie lekko. O, chłopaki walą tutaj z ciężkiej amunicji.
Dobra, tamten już leży. Znowu granat. No, na szczęście zarażonych tutaj nie widać jeszcze. Może się nie pojawią. Weźmy strzelbę. Będzie łatwiej. No, ich tutaj jest dwóch. Chyba są w środku tego wagonu. Oho, tam też są. Zejdźmy sobie. Postrzelamy trochę do nich. Kolejny padł. O Jezu, już granat, już granat, uciekaj! Dobra, amunicja do karabinu wzięta. Tu mamy kogoś z tyłu. Tędy nie przejdę. Najwyższy czas, żeby cię pokonać, gościu. Dobra. Kolejny leży. Amunicja podniesiona do karabinu. Ten już też nie wstanie. Misja z tych trudnych, no ale może aż taką trudną nie będzie. No już mi, gościu, nie uciekaj. Dokładnie. Oj. Gdzieś dostałem. Uleczę się. Zamienimy na strzelbę. Miało być po cichaczu. Nie wyszło. No właśnie. Strzelbą od razu lepiej. Są kolejni, widzę. O, ale zgarnąłem teraz. No, tych to już muszę z daleka załatwić, więc karabin.
Zatrzymajcie go, zanim znowu...
Dobra, gra posłał granat. O kurde, tam następny kolo. Chyba zgarnął w dynię. Jeszcze jest jeden u góry. Patrzcie, co za gnój. Po nim. Wydaje się, że wszystko oczyszczone, ale pozbieramy sobie z nich amunicję. Okej, tam był jeszcze ten jeden. Warto będzie sobie chyba ten cały tutaj obszar przeszukać. Kto wie co... O, a jeszcze, jeszcze są chłopaki. Strzelbunia. Tam widziałem jednego. Oczyść okolice mostu. Cały czas to robimy. Tutaj jest dwóch kolesi.
Już nie!
Dobra, tamten już wie. Przeszukajmy go, ma kasę.
Ukradziono zrzut, to akurat mnie w tej chwili jakoś niekoniecznie interesuje. Ajajajaj, się władowałem.
Wsadź to w dupę!
Sam se wsadź. Rzucasz mi tu granaty? No to już po tobie.
W porządku, czysto.
Jesteśmy w jednym z wagonów! Nie strzelaj!
Zapukaj trzy razy, to cię wpuścimy.
Tolga, odwaliło ci! Nie każ mu liczyć.
<laughs> Odszukaj kryjówkę, braci, ale się chłopaki schowali. Już widzę, gdzie mam szukać, ale patrzę, czy do tych wagonów przypadkiem nie da się wejść. Mogą skrywać coś cennego, mogą, nie muszą, jasne, że tak. Ale, ale, ale może... No, czy już tutaj można by zacząć poszukiwania? To się da rozwalić? Guzik. Aha, mogę se strzelać. Ale oni mówili też coś o tym, że można zapukać, tylko tutaj nic się nie pojawia. To chyba nie ten wagon. Możemy zobaczyć sobie, może w tym. Jeszcze tak zerkam, czy coś interaktywnego do wzięcia, ale nie za bardzo widzę. Oho, pukamy. To raczej nie oni. Może tam też była taka opcja, żeby zapukać. Nie, tutaj nic takiego nie ma. Hmm. Co tu jeszcze jest? Tu coś zostało z jakiegoś kolesia, to sobie weźmiemy. Brak miejsca w ekwipunku, nawet nie chcę tego. Hmm. Jeszcze tak myślę, bo z drugiej strony tego wagonu. No właśnie. No dobra, czyli tutaj ich nie ma. Dwa wagony. Muszą być gdzie indziej. Zostają te tutaj.
To nie jest nasz szyfr. Idź sobie!
To ja, palanty.
Puść go, Fatin, to on. Masz rację, nie umie liczyć do trzech.
Otwierać barany. Bezpieczna strefa odblokowana przy okazji. No i dobrze. dwa tysiące punktów doświadczenia wpadło. Mam pogadać z braćmi, no to jedziemy.
Co tu do jasnej cholery wyprawiacie?
Tajemnica.
Nic mu nie mów, Fatin. Wiesz doskonale, że tacy jak on natychmiast wszystko wygadają.
Ale później może nam pomóc.
To powiemy mu wtedy, kiedy będzie mógł.
Może pozwólmy mu tu zostać? W naszym towarzystwie może tylko zmądrzeć.
Wasza hojność jest niezrównana, ale przypominam sobie, że wcześniej obiecaliście mi coś.
Nie doceniasz nas, Crane. Już to włączyliśmy zdalnie, kilka minut temu.
Teraz lokalizator wskaże ci wszystko, co ma w sobie chip. A jak coś ma chip...
To zazwyczaj jest bardzo cenne. Chyba że to pies sąsiada.
A teraz do roboty, Tolga. Czas ruszyć z projektem. Odezwiemy się, Crane. Trzymaj się!
Zadanie zaliczone, napad stulecia. siedem i pół tysiąca punktów doświadczenia elegancko, czyli dwa tysiące wpadło za odblokowanie strefy. Oho. I coś tu, jakiś sygnał mamy. Tutaj wolniej, więc to jest raczej w tym kierunku. Może coś będzie w którymś z wagonów. Zobaczmy z drugiej strony. Da się to otworzyć, nie za bardzo, ale to jeszcze nie... O, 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 o. Oho, ho, jesteśmy gdzieś blisko. Coś gdzieś tutaj musi być ukryte. Zobaczę na minimapę. Niezbadane miejsce. No właśnie, coś chyba jest w tym wagonie. Można go otworzyć. To od razu sobie zobaczymy. Chyba niepotrzebnie się uleczyłem. No i o to chodziło. Zobaczcie, skrzynia wojskowa, amunicja do strzelby to jest wzięta, ale jeszcze nie z tej skrzyni, ja jeszcze jej nie otworzyłem. To jest to, czego szukałem. Czyli na minimapce to zaznaczone jest takimi, takimi właśnie znaczkami. Specjalne zapasy wojskowe. Ja mam kartę wojskową, kodową właśnie do takich, tego typu skrzyń. No dobra, otwierajmy. Zobaczymy, co to skrywa w sobie. Yy, no. Dalej, dalej. Ek- plan eksperymentalne zawieszenie wojskowe. Zobaczymy potem, co to jest. Świetna strzelba. Amunicja do strzelby. Ulepszenie broni król. Rewelacja. dziewięćset jedenaście obrażeń ta strzelba zadaje. Ta moja burza piaskowa to samo dziewięćset jedenaście. Czegoś moglibyśmy się pozbyć. <clears throat> Ja myślę, że tej, w tej chwili cesarzowej się pozbędę. Rozmontuję ją. Strzelba myśliwska. Weźmiemy sobie. No, elegancko. Przedmioty kolekcjonerskie. Jeszcze tutaj jest taka jakaś opcja. List, list. Maski, flagi.
Dobra, tutaj, dobra, nie będziemy teraz tutaj kombinowali. Strzelba myśliwska, ulepszenie. Król poprawia wszystkie cechy twojej broni. Poziom drugi. Wybierz broń z ekwipunku i naciśnij L T, żeby użyć ulepszenia. Jakbym sobie zrobił to na broni Tahira, to już nic kurde nie zrobię. Yy, ta kosa żniwiarza, <clears throat> ona też jest w pełni ulepszona. No dobra. Karabinów i tutaj tych yy, i kuszy już bardziej nie, nie da się ulepszyć. Jedynie kosa, ale ona też jest, też jest w pełni ulepszona, jak widzicie. Dobra, zostawimy sobie ulepszenie król. Tutaj były jeszcze te plany. Zaraz zerkniemy, co tam mogło, co myśmy tutaj, kurde, dostali. Hmm, gdzie to było? Teraz, no właśnie, bądź tu mądry. Trująca pułapka, części do samochodu na pewno nie. <clears throat> Eksperymentalne zawieszenie wojskowe. Wiecie, gdzie to będzie można sobie wsadzić. No, nie tam, ale do samochodu jak najbardziej. Super, super, na pewno jest niezłe. Układ kierowniczy poprawia i stan. Super, dobra. Tylko trzeba pozbierać parę śrubek. No to fajne, to teraz za każdym razem jak się będziemy zbliżali do takiej skrzyni, to będziemy mieli, to będziemy mieli sygnał. Jest łazik, bezpieczna strefa jest odblokowana. Mamy to zadanie główne na celowniku. Ale też tutaj całkiem niedaleko jest chyba łowca skarbów, studnia życzeń. Nie, morza widok z góry. No właśnie. No nie, że tak niedaleko. To jest jednak kawał. Zobaczmy to zadanie, może anomalię. Jesteśmy blisko tego zadania. Chociaż jeszcze tak patrzę. Tutaj mamy jakieś niezbadane miejsce. Tutaj mamy ambonę. Może warto sobie jeszcze to zobaczyć. To jest to niezbadane miejsce. Hmm, trzeba by zobaczyć, jak się tutaj można dostać. Na pewno są zombiaki. Ale już widzę chyba tutaj specjalnie te skały są postawione właśnie po to, żeby można się było tu właśnie przedostać. No dobra, wlazłem tu. Ha, i co tu niby ma być? Co tu, coś tu było, coś tu widziałem. Otwieranie zamków trudne. Dobra, ale otwórzmy. Przynajmniej spróbujmy otworzyć. No i zobaczymy, gdzie myśmy tutaj wkroczyli. Spodziewałem się jakichś kurczę zarażonych, a tu nikogo nie ma. Chyba że się za chwilę zdziwię.
No cóż, apte- do apteczki przyda się na pewno. Lakier błyskawica. Śmietnik można przeszukać, jest wytrych, są syntetyki. No w sumie fajne, fajne miejsce do przeszukania. Pełno szafek. No dobrze, jakby można było tutaj powalczyć. Ja to tak bez walki to zrobiliśmy. Ale zawsze mamy tu, to już tego nie wezmę. Zawsze będziemy mieli to miejsce odhaczone na mapie. Tu jeszcze zameczek. No idzie całkiem, <laughs> patrzcie, całkiem nieźle z tymi zamkami. Im trudniej, tym lepiej. Im trudniej, tym łatwiej w sumie. <laughs> Takie normalnie sprytne szafki pootwierane. Jeszcze tutaj jakaś skrzynia. Sobie zobaczymy tam po drodze właśnie na to zadanko, czy, czy jeszcze czegoś nie możemy zrobić. Zadanie może nie być wcale takie krótkie. No nie, no bez jaj. Teraz zamek jakiś już mega trudny. Ale gdzieś jesteśmy blisko. Gdzieś prawie. Jest, udało się, ja pierniczę. Rewelka. <clears throat> No i co my tu mamy? To jest akurat słabiutkie, zamszowa sakiewka, sporo warta. Śruby, śruby, które będą nam potrzebne do stworzenia właśnie tego, tego zawieszenia. Jeszcze szybciutko zjedźmy na dół. W sumie dziesięć śrub. No dobra, miejsce przeszukaliśmy. No i tyle, i tyle tutaj. Żadnej walki, nic, żadna bezpieczna strefa. Pewnie z samochodu kolejne śruby. Chociaż tyle. Butelka z benzyną, no też się przyda, czemu nie? Chyba wszystko, co tutaj można było znaleźć. Nic więcej w tej chwili tutaj nie zrobię. Czas się stąd ewakuować. Ajajajajajaj, kombinacje alpejskie. Dobra. Zerknijmy sobie na mapę, jeszcze by można sobie tutaj tą ambonę po drodze zaliczyć. Tutaj mamy sprintera, nie wyzwanie rozwałka, to tak niekoniecznie. Dojdziemy sobie na tą ambonę. No właśnie, jest już tu. Skakuj, Crane. Na ambonie zawsze coś tam jest. Karabin, nie chcemy karabinu, otwieranie zamków trudne. No dobra, jeszcze to wezmę, otworzę. Prawie, prawie się udało za jakimś pierwszym tutaj ruchem, ale niestety. No i tak poszło nieźle, wytrychu nie zmarnowaliśmy. Jeden wytrych i otwarte. Mało apteczek mam, widzę. Przydałoby się pozbierać, stworzyć apteczki. Całkiem niezła broń. Całkiem niezła broń wam powiem, ale ta moja do, ulepszona jest, jest zdecydowanie lepsza. Strzelbę myśliską to już będzie warto chociażby sobie sprzedać. Jej wartość jest całkiem konkretna.
Hmm. Dobra, gdzieś tam będziemy się, będziemy się przemieszczać w stronę tego tutaj zadanka. Albo sprintera. Można by spróbować jeszcze łapać sprintera. <laughs> On też tu gdzieś, tu gdzieś jakiś nam biega. Dobra, ambona jest. Trzeba przejść przez ten most po prostu. Się nie cackać. Dobra. Idziemy, Crane. O jest, o jest. Tam chyba było zablokowane, więc samochodem i tak nie przejadę. A zobaczymy, co tu jeszcze się uda po drodze wykombinować. Wchodzisz do bezpiecznej strefy, która jest w ogóle godzina w grze dziewiętnasta. No to powiem wam, że przydałoby się przespać do, do rana. Żebyśmy tu, kurde, czegoś nie wpadli na, na łowców. Chłopaki teraz z nami nie będą rozmawiać. Przywołaj pojazd. Można go sobie przywołać. Szybka animacja. On gdzieś już pewnie jest bliżej. Tu jest skrytka, można zmieniać ciuchy. Prześpijmy się do nocy. Dobra, i mamy pełnię nocy, ale my się prześpimy jeszcze raz szybko do rana. Noc tutaj zaczyna się o godzinie dwudziestej pierwszej, a świt mamy o siódmej. Podejmij się zadania specjalnego. Na razie podziękuję. Idziemy w stronę tych anomalii. No tak jak mówiłem, tutaj mostem to ja nie przejadę. Samochodem to nie ma w ogóle... A, ale zobaczcie, on jest tutaj. Dzięki temu, że go sobie przywołaliśmy, to go mamy bliżej. Od razu zatankuję, mam parę butelek z benzyną. Może zrobimy jeszcze inaczej, ulepszymy sobie ten pojazd. Tutaj kurde nic nie mogę wsadzić. Wszystko to jest puste gniazdo na sprzęt, aby uzyskać dostęp do nowego sprzętu, zwiększ swój poziom kierowcy. No dobra, wszystko jasne. Podstawowy zestaw opon, dobra. Tutaj mamy mocno uszkodzony już. Możemy to spróbować naprawić, zwłaszcza że to tej części nie można już naprawić zbyt mocno. Zbyt mocno ona jest po prostu uszkodzona. Hmm. No to trochę, przyznam, cienko. Można naprawić za to tą. Nie mamy elementów. Kurde, to słabo się robi. To mogłem naprawić. Tutaj już też nie naprawię. Hmm. Kurde, szkoda, bo tutaj no mamy poziom drugi, ale to też brakuje śrub. Do jasnej cholery muszę zacząć, muszę zacząć to wszystko po prostu zbierać, bo się zaczyna robić cieniutko z tym naszym łazikiem.
Wyzwanie prędkościowe, w to się na razie nie będę bawił. Te anomalie są gdzieś tutaj. Słuchajcie, zostawimy sobie te anomalie na, na kolejny odcinek i zobaczymy, z czym to się je. Na razie to wszystko. Trzymajcie się. Cześć.